Witam Was, moi kochani, na kanale Artemisia Annua. Dzisiejszy odcinek będzie trochę inny od pozostałych filmików, ponieważ dzisiaj jest Dzień Wszystkich Świętych i w związku z tym chcę Wam przybliżyć sześć postaci najbardziej znanych świętych, którzy pokazali nam i przekazali wiedzę o roślinach leczniczych. Chcesz poznać ich metody i dowiedzieć się, kim są i kim byli? Pozostań na kanale. Zapraszam, ja mam na imię Beata. Zaczynamy. Zobaczcie na tablicę. Mamy tutaj świętych, o których chcę Wam dzisiaj opowiedzieć z racji ich święta i zachęcić, abyście więcej o nich poczytali, o tym, jakie metody stosowali, jeżeli chodzi o poprawę stanu zdrowia. Pod numerem jeden jest święta Hildegarda. Pod numerem dwa jest święty Albert Wielki. Pod numerem trzy jest Benedykt z Nursji. Pod numerem cztery mamy świętą Teresę z Avila. Pod piątką święty Jan Boży i pod szóstką, tego na pewno poznajecie, tak, to święty Franciszek z Asyżu. I przechodzimy do świętej Hildegardy. Święta Hildegarda z Bingen na pewno wielu osobom z Was jest znana, ponieważ jest jedną z najbardziej znanych postaci zajmujących się ziołolecznictwem. Jest również jedną z najważniejszych postaci, która związana jest z zielarstwem. Była benedyktyńską mniszką, mistyczką i uzdrowicielką. Pozostawiła po sobie obszerne pisma o właściwościach leczniczych ziół i ich wpływie na zdrowie fizyczne oraz duchowe. Hildegarda w tych dziełach opisała ponad dwieście roślin leczniczych. Jej podejście do zielarstwa było całościowe.
Wierzyła, że natura jest harmonijnym dziełem Boga, a zioła, jako jego dary natury, mogą leczyć zarówno ciało, jak i duszę człowieka. Święta Hildegarda z Bingen jest założycielką klasztoru, a od dwa tysiące dwunastego roku nosi tytuł doktora Kościoła. Oczywiście jest to postać historyczna, najważniejsza postać Kościoła średniowiecznego, a również jedna z najsłynniejszych kobiet i kobiet ponadczasowych, ponieważ jej spostrzeżenia są cały czas aktualne i nadal możemy czerpać z jej mądrości. Dwa pisma naturopatyczne tak naprawdę stanowią część tradycyjnej medycyny europejskiej. Kobieta ta tworzyła własną muzykę z poetyckimi tekstami, udzielała porad na temat kompleksowego zdrowia i udanego życia. Podkreślała przede wszystkim wartość radości, rytmów dnia i pory roku, indywidualnie zrównoważonych czasów pracy, aktywności i odpoczynku, a także medytacji i modlitwy. Podkreślała bardzo umiarkowanie i dobre samopoczucie psychiczne. We wszystkim tym wiedziała, że jest zintegrowana z bogactwem stworzenia i jego stwórcą. Zioła, które widzicie tutaj na planszy, to są nieliczne zioła, ale jedne z najbardziej popularnych, bym powiedziała, oprócz ziół są również rośliny. Takim ziołem jest na przykład nagietek, koper włoski, korzeń bertramu, galgant, szanta zwyczajna, orkisz, melisa, bylica piołun, dyptan, bodziszek cuchnący. O tych wszystkich roślinach możecie przeczytać w bardzo obszernych materiałach dotyczących świętej Hildegardy. Na blogu artemisa kropka p l podaję również literaturę, z której korzystałam. Współczesna psychoneuroimmunologia potwierdza korelację, o której wiedziała święta Hildegarda z Bingen już ponad osiemset pięćdziesiąt lat temu, pomiędzy ciałem, duszą i duchowością.
Obecnie medycyna świętej Hildegardy jest bardzo rozpowszechniona w Niemczech, Austrii, Szwajcarii. U nas też można spotkać terapeutów, lekarzy, który, którzy stosują wiedzę tej średniowiecznej mniszki z powodzeniem, aby pomóc swoim chorym oraz ku poprawie zdrowia, samopoczucia, a także kondycji psychicznej. Zachęcam Was, szukajcie, czytajcie i poszukujcie. A teraz przechodzimy do, do następnego świętego, którym jest święty Albert Wielki. Święty Albert Wielki, dominikanin, filozof. Była to nietuzinkowa postać, był jednym z największych uczonych średniowiecza. Był autorem wielu prac przyrodniczych, opisał ponad sto roślin, badał właściwości ziół, łączył swoje zainteresowania przyrodą z głęboką wiarą, traktując badanie natury jako sposób zgłębiania Bożego stworzenia. Święty Albert odegrał kluczową rolę w propagowaniu wiedzy o ziołach leczniczych wśród średniowiecznych uczonych, przyczyniając się tym samym do rozwoju zielarstwa, a przede wszystkim do medycyny w Europie. Święty Albert Wielki jest patronem przyrody. Święty Albert Wielki był na sto procent naukowcem. Miał umysł naukowca. Słownik biografii naukowych nazywa jego pracę Traktat o roślinach arcydziełem właśnie ze względu na niezależność traktowania, dokładność i zakres szczegółowego opisu. Święty Albert był badaczem natury. Te rośliny, które widzicie również na tablicy, które pozwoliłam sobie wypisać, są to rośliny, które były dostępne w jego czasach, a przede wszystkim szeroko były wykorzystywane w ówczesnej medycynie średniowiecznej. Albert Wielki widział w tych roślinach nie tylko naturalne lekarstwa, ale także odzwierciedlenie Bożego zamysłu jako dar stworzenia, który ma wspierać zdrowie i dobre samopoczucie ludzi.
Polecał między innymi szałwię, rozmaryn, miętę, pokrzywę, rutę, bylicę piołun, lukrecję, krwawnik czy lawendę. I kończąc o świętym Albercie Wielkim, chcę Wam jeszcze powiedzieć, że jego uczniem był święty Tomasz z Akwinu. Święty Albert Wielki napisał w ciągu swojego życia trzydzieści osiem tomów, w których poruszał tematy z zakresu filozofii, geografii, astronomii, prawa, przyjaźni, miłości, przyrody. Wielu się go obawiało, nazywając go człowiekiem, który wiedział wszystko. Święty Albert Wielki, powtórzę jeszcze raz, jest patronem nauk przyrodniczych. I przechodzimy do następnego świętego, do świętego Franciszka z Asyżu. Święty Franciszek znany jest jako patron środowiska, patron ekologii. Nie pozostawił on bezpośrednio pism o ziołach, lecz jego duchowość pełna była miłości do przyrody, w tym do roślin. Franciszek uważał, że cała natura, od najmniejszych roślin po wielkie drzewa, kamienie, jest odbiciem Bożej miłości. W swoim słynnym hymnie do słońca, zwanym też pieśnią słoneczną, Franciszek dziękuje za wszystkie stworzenia, w tym za wodę, ziemię i ogień. W ten sposób pokazuje, że każde stworzenie, również zioła, są darem od Boga. Jego miłość do natury była inspiracją dla kolejnych pokoleń, które rozwijały ekologiczne podejście do zielarstwa. Święty Franciszek znany jest z bardzo głębokiego szacunku do natury i z wielkiej pokory przed Stwórcą. Zainspirował on swoim podejściem późniejszych franciszkanów do uprawy i stosowania roślin leczniczych w duchu jego nauk. Zakonnicy franciszkańscy pielęgnowali ogrody ziołowe, uprawiali rośliny lecznicze na potrzeby wspólnot i miejscowych społeczności. Rośliny, które były powszechnie stosowane przez franciszkanów i uprawiane w ich klasztornych ogrodach, to przede wszystkim lawenda, mięta, szałwia, rumianek, rukiew wodna, oregano, oliwki, orzechy laskowe czy pokrzywa. Obecnie możemy spotkać tak samo rozwinięte przy klasztorach franciszkańskich przychodnie czy gabinety zielarsko-medyczne, gdzie są oferowane zioła czy pomoc medyczna osobom, które tego potrzebują. Ostatnio w dwa tysiące siedemnastym roku przy elbląskim klasztorze Ojców Franciszkanów powstało Centrum Medycyny Klasztornej. W tej parafii pracował i służył słynny zielarz, myślę, że będziecie go znać, ojciec Andrzej Czesław Klimuszko. Obecnie w centrum jest prowadzony gabinet zielarsko-medyczny, sklep z ziołami, kosmetykami naturalnymi. Święty Franciszek wierzył, że sama natura jest zwierciadłem Boga i w samej naturze można zobaczyć Boga. Nazywał wszystkie stworzenia swoimi braćmi i siostrami. To tyle o świętym Franciszku i przechodzimy do świętej Teresy z Avila. Święta Teresa z Avila, podobnie jak święty Franciszek, nie pisała bezpośrednio o ziołach, jednak jej duchowy wpływ na zakon przyczynił się do rozwoju zielarstwa. W klasztorach karmelitańskich, bo o tym klasztorze mówiły, mówimy, przede wszystkim karmelitanki uprawiały zioła i wykorzystywały je w leczeniu chorych oraz samych siebie. Opieka nad chorymi była częścią misji tego zakonu. Święta Teresa podkreślała znaczenie troski o zdrowie duchowe i fizyczne. Zostawiła i podkreślała maksymę, że tylko miłość nadaje wartość wszystkim rzeczom. Święta Teresa z Avila porównywała duszę do ogrodu. Jest patronką osób cierpiących na bóle głowy i nie tylko, również tych, którzy borykają się z wewnętrznymi konfliktami i poszukują wewnętrznego pokoju. Święta Teresa z Avila jest również patronką Europy. Chociaż sama nie opisywała szczegółowo, jakie rośliny spożywała, natomiast niektóre przekazy i świadectwa życia karmelitów pomagają nam określić, jakie pokarmy były częścią diety świętej Teresy z Avila. Na pewno, jeżeli chodzi o zioła, była to melisa, mięta, rumianek.
Jeżeli chodzi o inne rośliny, to konopie, winogron, oliwki, ciecierzyca i soczewica i tak samo orzechy laskowe. Kończąc o świętej Teresie z Awili, pamiętajcie, że jej postać jest symbolem nieustępliwości w dążeniu do celu, co czyni ją orędowniczką dla ludzi zmagających się z trudnościami, którym wydaje się, że w ich życiu zabrakło nadziei na zmianę. To jest właśnie święta, do której należy się modlić, kiedy nie widzimy już światła w tunelu. I przechodzimy do następnego świętego, którym jest święty Benedykt z Nursji. Święty Benedykt z Nursji żył ponad tysiąc pięćset lat temu. Ustanowił zasady życia zakonnego, które mocno wpłynęło na rozwój zielarstwa, zielarstwa w klasztorach benedyktyńskich. Stosował regułę, że każdy klasztor benedyktyński musiał być samowystarczalny. Szkolił swoich rzemieślników różnych specjalności. Zasadniczą cechą reguły świętego Benedykta jest umiar we wszystkim i w każdej przestrzeni należy stosować złoty środek, począwszy od modlitwy, spoczynku, pracy, na posiłkach i piciu skończywszy. Jak powiedziałam wcześniej, Benedykt rozwinął regułę, która polegała na wyważeniu i znalezieniu złotego środka w każdej płaszczyźnie naszego życia. Nie wiem, czy sobie przypominacie, ale podobną regułę miała święta Hildegarda. Jaki ona miała związek ze świętym Benedyktem? Taki, że ona właśnie należała też do tego zakonu, do zakonu benedyktynek i stosowała regułę świętego Benedykta. Jeżeli chodzi o zioła i jakie zioła y, święty Benedykt polecał tysiąc pięćset lat temu, nie zostawił żadnych y, dokumentów, y, pisał o nim w dialogach święty Grzegorz Wielki i to, co możemy powiedzieć dzisiaj, na podstawie tego, że święty Benedykt z Nursji kładł nacisk na samowystarczalność klasztorów, Benedyktyni musieli rozwinąć sztukę leczniczą i medycynę klasztorną, uprawiając rośliny lecznicze. Miało to ogromny wpływ na późniejsze tradycje zielarskie, ale również na obecną medycynę. Jeżeli chodzi o zioła, jakie można było spotkać w klasztorach benedyktyńskich, to przede wszystkim lawenda, szałwia, ruta, hyzop, pokrzywa, krwawnik. Dzięki świętemu Benedyktowi z Nursji benedyktyńskie klasztory stały się ośrodkami zielarskimi wiedzy medycznej i są po aż dzień dzisiejszy taką skarbnicą wiedzy. Zakonnicy przekazywali i przekazują sobie przepisy lecznicze, mieszanki i eliksiry, a także przepisy na nalewki, które są udostępniane społecznościom. I przechodzimy do ostatniego świętego, którym jest święty Jan Boży. Ten święty jest patronem chorych oraz szpitalnictwa. Jego zakon został założony w szesnastym wieku, jest znany pod również nazwą Zakonu Bonifraterskiego czy Zakonu Braci Dobrych, Braci Miłosiernych. Zakon ten koncentruje się przede wszystkim i koncentrował na opiece nad chorymi, ubogimi, prowadząc własne apteki i zielarnie. Bonifratrzy przygotowywali i przygotowywują różne mieszanki ziołowe, które do dziś są popularne, jak na przykład chociaż ziółka bonifraterskie stosowane na problemy trawienne czy układu nerwowego. Święty Jan Boży opiekował się sierotami, ludźmi starymi, bezdomnymi oraz ubogimi. Zakon Bonifratrów działa w Polsce już od roku tysiąc sześćset dziewiątego. Przez stulecia bracia ci rozwijali ziołolecznictwo, tworząc bardzo skuteczne receptury. Owocem tej wielowiekowej tradycji jest linia produktów bonifraterskich. Możecie je znaleźć w internecie, apteka internetowa Braci Bonifratrów.
Jeżeli chodzi o zioła, które wcześniej były stosowane szczególnie w infekcjach wirusowych, tam gdzie trzeba było szybko zadziałać, to w recepturach, starych recepturach tych braci zakonnych możemy znaleźć takie zioła jak lawenda, szałwia, lukrecja, szałwia czerwona, pokrzywa czy krwawnik. Klasztory bonifratrów prowadzą apteki, szpitale, przychodnie, hospicja oraz domy pomocy. Zachęcam Was, poczytajcie na temat medycyny klasztornej, ponieważ ta medycyna jest prawdziwym skarbem, właśnie, właśnie skarbem, a jednocześnie tak naprawdę tanim dostępem do dobrego leczenia. Ziołolecznictwo w tradycji chrześcijańskiej było czymś więcej niż tylko wiedzą medyczną. Stanowiło ono wyraz duchowej troski o zdrowie bliźnich oraz akt wdzięczności wobec Bożego stworzenia. Święci tacy jak Hildegarda z Bingen, Albert Wielki, Franciszek z Asyżu, Teresa z Avila oraz zakony benedyktynów i bonifratrów rozwinęły tradycję zielarską, która łączyła duchowość i medycynę. Ich wkład w zielarstwo pozostaje inspiracją do dziś. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was chociaż w minimalnym stopniu medycyną klasztorną oraz tym, że warto sięgnąć do y, osób nietuzinkowych, do świętych, którzy nam zostawili olbrzymią mądrość, z której możemy czerpać. Dziękuję bardzo za Twoją uwagę i do usłyszenia do następnego razu.